Szanowni Państwo, witamy trzeciego dnia Targów Edukacyjnych w Poznaniu. Moim gościem jest pani Jolanta Kucharzak, ekspert od mediacji szkolnych i mediacji rówieśniczych. Proszę powiedzieć, skąd wzięła się pasja do mediacji i od kiedy się zaczęła?
2005 rok, my, rodzice, radcowie prawni, wchodzimy do wielkopolskich szkół z programem, który sami tworzymy, Prawo w szkole. Realizujemy ten program, podnoszą świadomość prawną tak kadry pedagogicznej, rodziców, jak i uczniów. I w 2015 roku, gdy zmienia się ustawodawstwo w Polsce i ustawodawca, chcąc rozładować przepełnienie sądów, długie oczekiwanie na wyznaczanie rozpraw, wprowadza obligatoryjność mediacji. I w 2015 roku, w lipcu, kiedy ta regulacja wchodzi do polskiego porządku prawnego, zaczynamy myśleć o tym, że warto uczyć młodych Wielkopolan tej umiejętności, jakiej? Umiejętności rozmowy, rozmowy opartej na konkretnych zasadach. I tegoż samego roku, czyli 2015, we wrześniu robimy dużą konferencję w Sądzie Okręgowym w Poznaniu, na którą zapraszamy środowiska oświatowe, przyjeżdżają kuratorzy z wszystkich 15 kuratoriów oświaty w Polsce. Gościmy przedstawicieli ministra edukacji, gościmy przedstawicieli ministra sprawiedliwości i oznajmiamy, że my, Wielkopolanie, rodzice, w trosce o nasze dzieci w szkołach, chcemy popularyzować tę metodę. I kilka miesięcy później, w czerwcu 2016 roku, zawiązujemy regionalne porozumienie pomiędzy marszałkiem województwa wielkopolskiego, inicjatorami tych działań kontynuacyjnie, czyli Okręgową Izbą Radców Prawnych, Wielkopolskim Kuratorem Oświaty i zawsze goszczącym nas z dużą radością Sądem Okręgowym w Poznaniu. To porozumienie jest porozumieniem bezterminowym. W tym porozumieniu zobowiązaliśmy się, wszystkie te cztery instytucje, do tego, że będziemy łączyć nasze zasoby merytoryczne, organizacyjne i finansowe po to, żeby tę ideę rozwijać. Dzisiaj, gdy spotykamy się w 2023 roku, mamy kilka tysięcy młodych ludzi w Wielkopolsce przeszkolonych w mediacjach, ponieważ, jak pani zechciała powiedzieć, mediacje rówieśnicze są takim specjalnym sposobem mediowania, który ma miejsce w szkołach gdy młodzi ludzie osiągają pełnoletność, ponieważ potem mogą być już profesjonalnymi mediatorami dorosłymi. Natomiast w ich warsztacie, gdy ich przygotowujemy w bardzo wymagających Emocjonalnych warsztatach i w warsztacie dorosłego mediatora różni te warsztaty tylko poziom dojrzałości emocji. Te nasze dzieci, które zapraszamy do tego, by były mediatorami rówieśniczymi, są to dzieci o wybitnych talentach do pomagania, bo to, że one stają się mediatorami rówieśniczymi, odbywa się w ten sposób, że w ich macierzystych szkołach, na lekcjach wychowawczych ich rówieśnicy proponują ich jako osoby, które obdarzają szczególnym zaufaniem, jako osoby, z którymi rozmawiają na temat swoich problemów i te osoby są dyskretne, wskazują te osoby z imienia i nazwiska. Gdy te wskazane osoby się zgadzają i zgadzają się na to ich rodzice, ponieważ pamiętajmy, że dzieci, które zapraszamy, by dźwigały problemy innych rówieśników, to są dzieci od 12 roku życia, więc one są na etapie jeszcze pracy nad własnymi emocjami. W związku z tym ostateczną decyzję, czy one mogą dźwignąć dodatkowe obciążenia, wyrażają ich rodzice. Powiem, że do tej pory na kilka tysięcy młodych ludzi, których przeszkoliliśmy w Wielkopolsce, tylko mieliśmy dwa takie przypadki, że rodzice nie wyrazili zgody. Absolutnie to uszanowaliśmy, ponieważ cały system mediacji opiera się na dobrowolności. To jest podstawowa zasada tego systemu. Kolejną zasadą jest poufność, następną zasadą jest bezstronność, czyli gdy ci młodzi ludzie siadają do stołu, by próbować pogodzić z sobą skonfliktowaną koleżankę czy kolegę, muszą być bezstronni, czyli nie opowiadać się po żadnej ze stron. To jest najtrudniejsza z zasad mediacyjnych, także dla dorosłych mediatorów, by na gruncie swoich doświadczeń, swoich preferencji życiowych nie było nam bliżej w konflikcie do którejś ze stron. No i fenomen mediacji polega na tym, że mówię o tym kolejna zasada, zasada neutralności, że mediatorzy nie rozwiązują problemów za strony, tylko ich rola w tej rozmowie polega na tym, że pomagają stronom po pierwsze zobaczyć swoje emocje, po drugie ustalić fakty i po trzecie urealnić rozwiązanie tego problemu, który był przyczyną konfliktu, w sposób, który strony same wymyślą, ustalą i podejmą się zrealizować. Więc to uczy młodych ludzi i dlatego nasza pasja, tych wszystkich, którzy już w Wielkopolsce od 2015 roku są zaangażowani, czyli dyrektorów szkół, ich pedagogów, psychologów szkolnych, a także rodziców, którzy są dużymi orędownikami tego ruchu wielkopolskiego, ponieważ jest to ruch, który Tworzy szkołę bardziej przyjazną, szkołę, w której odpowiedzialność za część procesów przejmują uczniowie, więc z naszego punktu widzenia dorosłych, którzy w szkole mają pod opieką nasze pociechy, jest to, że oni uczą się współdźwigania tego wszystkiego, co emocjonalnie szkołę tworzy dzień po dniu. I największym takim problemem mentalnym w rozwoju tej metody jest nas, dorosłych, myślenie o tym, co możemy zyskać, czy co możemy stracić, oddając młodzieży tak duże pole do zarządzania w szkole. Wszystkie szkoły, które pracują tą metodą, a tych szkół jest coraz więcej, na przestrzeni tych prawie 10 lat już mamy kilkaset szkół w Wielkopolsce, we wszystkich subregionach, które tą metodą pracują i uzyskują potwierdzenie, że młodzież, której okaże się zaufanie, rewanżuje się powagą wypełniania tego zadania, czyli ta młodzież zaczyna nam regulować procesy w szkole, do których my jako dorośli nie mamy dostępu, ponieważ młodzi ludzie na pewne tematy nie chcą z nami rozmawiać, a z rówieśnikami chętnie porozmawiają. Więc nasza korzyść dorosłych, którzy może na początku tak bardzo nieufnie podchodzimy do tego, by się z młodymi ludźmi dzielić tym współzarządzaniem szkołą, efekt tego mamy taki, że jest nam po prostu lżej, że nie wszystko, co do tej pory musi nas interesować, bo dotychczasowe formy rozwiązywania konfliktu, czyli szukanie winnego i karanie tego winnego, to dla nas, tych dorosłych, którzy chcą pokazać, że można to robić na inny sposób, dopracowujemy się tego, że młodzi ludzie uczą się konsekwencji działań, które podejmują, ponieważ mediacja jest zwróceniem uwagi na to, co nie było fair w tym zachowaniu, które doprowadziło do konfliktu, i uczymy ich tego, że każdą taką sytuację można naprawić, potrzebna jest dobra wola i to jest pewna umiejętność, której uczymy się na całe życie. Jakiej umiejętności? Tego, by zobaczyć, jak czuła się druga strona. Często sprawca dopiero wtedy ma refleksję, o, gdyby mi ktoś coś takiego zrobił, na pewno bym sobie tego nie życzył. Więc budzenie takiej refleksji jest wartością samą w sobie, a potem po tej refleksji, po tym jakby otrząśnięciu się i zobaczeniu z siebie samego, którym może nie chcielibyśmy się widzieć właśnie od tej strony, Jest to pewna refleksja nad tym, co można w tym zmienić i uczenie młodych ludzi, że z porażek też może coś dobrego wynikać i jeżeli do tej pory miałem jako sprawca, ten przysłowiowy sprawca, gdzie jak coś się w szkole złego dzieje, to na pewno on, z takiego wizerunku młodzi ludzie mogą ten swój wizerunek zmieniać na ludzi, którzy rzeczywiście w inny sposób patrzą na swoje aktywności i mają potrzebę, by być w tym gronie, które jest uznawane w szkole za coś innego. Więc rekrutowanie tych mediatorów rówieśniczych do szkolenia z często ludzi młodych, którzy mają przyklejoną na czole tą etykietkę tego szkolnego awanturnika. I gdy te osoby wchodzą do systemu szkolenia, to z negatywnych przywódców mamy pozytywnych liderów. I to jest ogromna odmiana w szkołach. W wielu szkołach takie cudowne odmiany i metamorfozy miały miejsce i grono pedagogiczne mówią: o, odetchnęliśmy, zarządzał negatywnie szkołą, teraz pomaga nam tych po nim negatywnych przywódców przekonywać, że można inaczej. I to jest jedna z wartości mediacji i to, że pokazujemy międzypokoleniowy dialog, który może się toczyć i to, że my tym młodym ludziom dajemy przestrzeń do tego, by oni dorastali w swojej odpowiedzialności, bo jest to fałszywe założenie, że gdy oni kończą 18 lat, my chcemy, żeby oni byli dojrzali. Okej, a gdzie możliwość treningu tej dojrzałości? Więc mediacje są takim niezwykłym czasem, możliwością i przestrzenią do tego, żeby tę odpowiedzialność budować, odpowiedzialność za swoje życie, za współtworzenie tego, co się dzieje w szkole, w której dzieci i młodzież spędzają dużo czasu. Wszyscy chcielibyśmy żyć szczęśliwie, mieć dobre relacje w związku z tym z innymi ludźmi i mediacje uczą dobrych relacji. To jest, mówią o tym absolwenci szkół, w których zetknęli się z mediacją po raz pierwszy. Dzisiaj już są absolwentami wielu kierunków wielkopolskich uczelni, ale nie tylko, mówią, zostaliśmy na całe życie wyposażeni w umiejętności, z których teraz czerpiemy. One pomagają nam i w naszej edukacji, i w część z nich podejmuje działania zawodowe równolegle ze studiami i w pierwszych krokach naszego zawodowego doświadczenia i mówią, wszyscy doceniają nas za to, że umiemy się porozumiewać.
Pani dyrektor, gdyby któraś ze szkół w Wielkopolsce chciała rozpocząć u siebie właśnie mediacje szkolne, rówieśnicze, jak zacząć? Jakie kroki powinni podjąć? Jak poprowadzić taką szkołę, żeby mogła zaangażować się właśnie między innymi w tą metodę rozwiązywania tych konfliktów rówieśniczych, czyli mediację? Jak krok po kroku?
Dopracowaliśmy się przez tych kilka lat takiego systemu, że naszym naturalnym partnerem, naszym jako Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Poznaniu, który odpowiedzialny jest w swoich zadaniach za koordynowanie różnych aktywności na rzecz wielkopolskich rodzin, naszym naturalnym partnerem są centra i ośrodki doskonalenia nauczycieli, którzy są takim naturalnym ambasadorem szerzenia tej idei wśród metodyków, a oni dalej w szkołach. Więc możemy to robić dwutorowo. Mamy i tutaj na targach rozdajemy ulotki, gdzie mamy koordynatorów subregionalnych, czyli w każdym subregionie mamy szkołę, która tą metodą pracuje od lat i może podzielić się dobrymi praktykami. Więc po targach na pewno na stronie każdego z CD i ODN-ów znajdziecie Państwo wskazanie na kontakty w tych szkołach, by można było z nimi rozmawiać. Oczywiście rozwój tej metody to kilka poziomów. Pierwszy to szkolenie nauczycieli, którzy są opiekunami mediatorów rówieśniczych, bo warto na to też zwrócić uwagę, że nasza troska o młode pokolenie polega na tym, że mamy absolutną świadomość, że oni, gdy mają 12 lat i zaczynają przygodę z mediacją, oni jeszcze cały czas pracują nad kształtowaniem swoich emocji, nad rozumieniem swoich emocji, więc w każdej rozmowie, którą oni prowadzą z tymi skonfliktowanymi stronami, towarzyszy im nauczyciel, który obserwuje ich emocje, obserwuje emocje stron. W każdej sytuacji, w każdej chwili może tę mediację przerwać w trosce o emocje wszystkich, którzy w mediacji uczestniczą, więc szkolimy nauczycieli. Ten trud, ponieważ są to określone środki, które należy zaangażować w szkolenie nauczycieli, podejmuje samorząd województwa wielkopolskiego. Kolejny etap to szkolenie tych młodych ludzi. To już robią ci przeszkoleni nauczyciele, kontynuacyjnie my jako radcy prawni i wszyscy ci dorośli, którzy już tą metodą pracują. I kolejny etap rozwoju tej metody to spotkania. Spotkania nauczycieli, którzy pracują tą metodą, spotkania młodych ludzi, którzy pracują tą metodą i tutaj jest kolejne wsparcie samorządu województwa wielkopolskiego, ponieważ mamy latem i w czasie ferii zimowych organizujemy letnie i zimowe Akademie Mediacji Szkolnej i Rówieśniczej. To jest taka formuła uczenia się tego warsztatu mediacyjnego połączona z wypoczynkiem i właśnie CDN Konin, którego mam przyjemność teraz być gościem, już od lat towarzyszy nam w organizacji tych akademii. One są niezwykle udane, ponieważ młodzież uczy się warsztatu, wypoczywa, integruje i potem tę dobrą atmosferę wprowadza do swoich szkół, czy od września, kiedy są to akademie letnie, czy w drugim letnim semestrze, gdy są to akademie zimowe. No, organizujemy także różnego rodzaju zloty, na których młodzież, która już pracuje tą metodą, czy która chce pracować tą metodą, spotyka się z sobą kontynuacyjnie, wymienia dobre praktyki i szlifuje swoje mediacyjne ostrogi.
Dziękuję pani dyrektor. Miałam przyjemność gościć w naszym Green Studio panią dyrektor Kłodawskiej Jedynki, panią Beatę Kołudę i niezwykłą młodą mediatorkę, absolwentkę Amelię. Cudowne osoby i właśnie obserwując te dwie kobiety i panią również, stwierdzam, że mediacja jest naprawdę wyjątkową metodą. Metodą otwartości na drugiego człowieka, ogromnego szacunku, ale tu również takiego wyważonego podejścia do różnego rodzaju konfliktów. Ja jednak chciałabym dopytać, czy szkoły chętnie wchodzą w mediację, czy się też tych mediacji troszkę obawiają? Jakie jest pani zdanie na ten temat?
Ja ten proces obserwuję od 2015 roku. Współkreowałam wszystkie rozwiązania, które w Wielkopolsce, ale także na poziomie kraju powstały, bo tylko wspomnę o tym, że w 2017 roku zainteresowaliśmy Rzecznika Praw Dziecka, wtedy pana Marka Michalaka, tym, by dla całej Polski stworzyć te rozwiązania. I powstały standardy mediacji szkolnej i rówieśniczej, z których to jest taki prawny dokument, na którym mogą się opierać wszystkie środowiska szkolne, ale także placówki, które chcą tą metodą pracować, ponieważ to jest metoda, która głównie opiera się na pracy z emocjami, by nie była to dowolność, która doprowadzi do eskalacji konfliktów. Są bardzo precyzyjne ramy, które opisują wprowadzanie mediacji do szkoły, które rozpoczynamy od spotkań informacyjnych z kadrą pedagogiczną, z rodzicami i z młodymi ludźmi, a potem, gdy po tych spotkaniach informacyjnych wszystkie te środowiska szkolne powiedzą tak, chcemy, by ta metoda u nas zagościła, zaczynamy szkolenia i potem przygotowywanie całego rozwiązania, które kończy się tym, że cała społeczność szkolna jest poinformowana o tym, jaka nowa kompetencja w szkole się pojawia. Robimy to w bardzo uroczysty sposób, gdzie mediatorzy rówieśniczy się prezentują, by ktoś, kto z grona koleżanek ich i kolegów miałby potrzebę podejścia do nich, porozmawiania o swoich problemach, znał ich z imienia i nazwiska. No i prezentujemy tę umiejętność w postaci konkretnej symulacji rozmowy mediacyjnej, by widzieli, na czym to polega. Początki i jeszcze dzisiaj borykamy się, odpowiadając wprost na Pani pytanie, z problemem, który polega na zmianie świadomości dorosłych pracujących w szkole, czym jest mediacja. Często dorośli boją się aż tak dalece zaufać młodym ludziom, by przekonać się, że to jest duża zmiana w życiu szkoły, że młodzi ludzie odwzajemniają, młodzi ludzie, którymi są mediatorzy, ale także młodzi ludzie, na rzecz których to rozwiązanie jest w szkole kreowane, czyli uczniowie. Oni bardzo doceniają to, że dorośli wyrażają zgodę na to, by z nimi rozmawiać, by poznać ich punkt widzenia i by ich nie karać za to, że oni w procesie rozwojowym mogą się zachowywać w sposób, który ogólnie w szkole uważany jest za niepoprawny, niegrzeczny, a wobec dynamizujących się i komplikujących sytuacji rodzinnych, gdzie mamy dużo rodzin w kryzysach rozwodów, gdzie mamy dużo dzieci porzuconych przez jednego rodzica, to często te zachowania niepoprawne są po prostu krzykiem o pomoc. I my też uczymy i nauczycieli, i mediatorów rówieśniczych umiejętności odczytywania tych komunikatów i nie dobijania tych młodych ludzi, tylko zwrócenia uwagi na to, co oni chcą nam powiedzieć. Uczymy się dużego szacunku w odczytywaniu tych komunikatów, żeby im realnie pomóc, a nie ich w jakiś sposób jeszcze bardziej wtłaczać i pogłębiać te ich problemy, bo gdy oni zostają sami, to sytuacje skrajne, z którymi mamy do czynienia, wiemy, że rośnie liczba samobójstw, poziom depresji w szkole rośnie i nasi mediatorzy rówieśniczy to są takie niezwykłe, cudowne wentyle bezpieczeństwa dla swoich rówieśników przez fakt ten, że chcą być wrażliwi, chcą ochronić tę swoją wrażliwość, chcą się tą wrażliwością swoją naturalną i jeszcze doszlifowaną przez mediacyjne warsztaty dzielić z innymi. I to jest tak piękne i tak wzruszające, że młodzi ludzie są tak wrażliwi na swoich rówieśników, że właśnie rozwijanie tych metod w szkole jest szansą dla ochrony ich wrażliwości.
Pani dyrektor, po tych słowach możemy powiedzieć, że każda szkoła powinna spróbować pracować i otworzyć się na nową metodę, metodę mediacji.
Bo rzeczywiście widzimy tylko same pozytywy. Natomiast ja nie widzę ciemniejszych stron tej metody. Ja wyłącznie, owszem, zaangażowanie, ogromne zaangażowanie, ogromny wkład pracy, to prawda, ale przy każdej dobrej metodzie trzeba się do tego po pierwsze przygotować, a po drugie umiejętnie ją prowadzić, wprowadzać w życie. No więc zatem cóż możemy sobie życzyć? Życzmy sobie, żeby jak najwięcej szkół otworzyło się na tą metodę i dało szansę młodzieży rozwiązywać konflikty właśnie mediując, a nie nagradzając bądź karząc.
Tak, myślę, że to jest pewna konieczność, ponieważ zmienia się otoczenie społeczno-obyczajowe, w którym funkcjonujemy i taka nas otwartość dorosłych na młodych ludzi jest ogromnym gestem szacunku i uznania ich etapów rozwojowych, w których się znajdują i takim absolutnym słońcem w tych relacjach i tym, by oni mogli się przekonywać o tym, że na nas dorosłych można polegać. Oczywiście nie zawsze z bólem to przyznają, są to ich rodzice i najbliżsi, ale jak my, inni dorośli, ci, którzy właśnie podają rękę i pracują nad wzmocnieniem innych młodych ludzi, którzy w tym najbliższym rodzinnym środowisku nie znajdują zrozumienia, właśnie napotkanie innego dorosłego, który swoją wrażliwością chce pomóc temu młodemu człowiekowi, który jest w zagubieniu wskutek nieodpowiedzialnych postaw innych dorosłych, którzy są na co dzień bardzo blisko. Myślę, że ten ruch jest bardzo istotny, ponieważ poziom komunikowania się z młodymi ludźmi nie tylko po pandemii, nie tylko wobec faktu, że oni przedkładają komunikację pośrednią nad bezpośrednią, to właśnie nasze postawy dorosłych, tych pogodnych życiowo, tych z sukcesami takimi właśnie w komunikacji międzyludzkiej, mogą im potwierdzić, że jest inny sposób, jest inna droga, że nie muszą być skazywani na brak rozwiązań w swoim życiu.
Pani dyrektor, pięknie dziękuję. Moim gościem była pani Jolanta Kucharzak, Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu. Zapraszamy.
I zapraszamy.